Cześć moi drodzy, jestem Angela i witam Was w kolejnym już czwartym odcinku z Q and A. Jest godzina, yy, moi drodzy, dwudziesta trzecia trzydzieści równa, więc nie będę przedłużać i po prostu przejdźmy już od razu do pytanek. Pierwsze pytanie, takie prościutkie, y, jak leci? A więc Bartłomieju leci bardzo dobrze i oby tak dalej. Y, I również Cię pozdrawiam. Następne pytanie od Natalki. Czy mam jakieś plany na przyszłość związane z YouTube'em? Oczywiście, że tak. Y, z YouTube'em na pewno nie mam zamiaru skończyć, ani zakończyć tego wszystkiego. Y, także plany są, y, ale co i jak, to pokażę po prostu czas i tyle, no, co ja mogę więcej na ten temat powiedzieć. Ale na pewno y, jakieś tam plany są. Mike zapytał, dlaczego nie Twitch? Y, dlatego nie Twitch, ponieważ po prostu zniechęciłam się do niego. Y, znaczy w sumie to on zniechęcił mnie do siebie, tak można powiedzieć. Y, ponieważ tak naprawdę ja zaczynałam od Twitcha, tylko że właśnie po miesiącu streamowania, y, no niestety dostałam permanentnego bana, a ponieważ tam ta polityka tego Twitcha to jest troszkę taka, można powiedzieć, przesadzona. E, no, no i dostałam sobie bana permanentnego, więc po prostu stwierdziłam, że na pewno nie chcę zakończyć, zakończyć streamów ani tych, e, live'ów. E, to po prostu przeszłam na YouTube'a i tak oto YouTube pozostał, a na Twitcha miałam wrócić i pewnie kiedyś tam wrócę. Na razie po prostu chcę rozwijać YouTube'a, później może, y, kiedyś na pewno też przejdziemy na Twitcha. Mikox zada pytanie, kiedy nowy telefon? Telefon już jest i aktualnie nim nagrywam. Także, y, jedynie co mogę Wam powiedzieć, to w sumie dziękuję, bo to dzięki Wam go już mam. Nikola, czym interesujesz się najbardziej? Aktualnie interesuję się w sumie chyba najbardziej właśnie tym nagrywaniem oraz streamowaniem. Yy, dawniej interesowałam się bardziej właśnie piłką nożną, czy tam właśnie sportem ogólnie. Mm, chociaż zajawka dalej jest. Yy, lubię, lubię sport, lubię uprawiać sport, lubię ćwiczyć. Yy, no na razie było zimno, więc nie miałam kiedy sobie pograć nawet w piłkę, pokopać nawet. Ale wracają już, y, ciepłe dni, także mam nadzieję, że koledzy, z którymi grałam w piłkę na boisku, jeszcze tam są i zaproszą mnie na grę w piłkę. Czekam na to. No. Można powiedzieć, że się stęskniłam za tym, bo ostatnio grałam w piłkę na wakacjach. No, także mam nadzieję, że jak się zrobi cieplutko już, to, y, wyjdziemy na jakieś boisko. Także piszcie, ja chętnie pójdę. Tala, jak tam idzie dieta? Yy, to z tą dietą, no to troszkę, yy, znaczy była, była dieta.
Była dieta, były ćwiczonka, znaczy nie, ćwiczonka dalej są, ok? Staram się co drugi dzień ćwiczyć dalej, także ćwiczonka są. A dieta, no niestety po miesiącu diety stwierdziłam, że no tak naprawdę yy, ciężko z nią było. Znaczy starałam się i była ona, starałam się y, jej bardzo przestrzegać, tylko połączyć tak dietę z pracą na trzy zmiany, z, połączyć to z YouTube'em, to, to było naprawdę ciężko. E, no, także no, niestety dieta, y, już nie ma diety, ale ćwiczenia dalej są. No i może kiedyś powrócę do niej, zobaczymy. A jak na razie to już jej nie ma po prostu. Magdalena zapytała, czy może autograf. Oczywiście, że tak, maleńka. Tylko powiedz, w jakim miejscu. No to wtedy się podpiszę. Fifoko zadał bardzo trudne pytanie. Dokąd tupta nocą jesz? Ja szczerze mówiąc nie wiem, gdzie tupta nocą jesz. A ty wiesz? Albo ty? A ty? A ty? A ty wiesz? Jeśli ty wiesz, albo ty, to proszę napisz mi w komentarzu, gdzie tupta nocą jesz. Ponieważ, ponieważ ja chcę y, znać na to pytanie odpowiedź. No, także jeśli wiecie, piszcie w komentarzach. Ja chętnie przeczytam i się dowiem. No, także przejdźmy do następnego pytania. Michaś zadał pytanie, czy gram w C S A jeden sześć. Nie, Michale, nie gram w C S A jeden sześć, wolę y, normalnego C S A. Ten jakoś tak, no wiecie, no nie przepadam za nim. Po prostu, no, stary, stary już ten C S, wolę ten nowszy. Chociaż wiem, że jest parę fajnych tam, mm, można powiedzieć, e, rozgrywek między sobą. Wiecie, na przykład jakiś paintball czy coś takiego widziałam. Ale nie, nie gram w C S A jeden sześć i nie zamierzam w sumie w niego grać. Grałam, jak chodziłam do szkoły i żeśmy grali na, le-, na lekcjach czasem. Tak, no. A tak to nie, nie gram. Polishman zada pytanie, kiedy pojadę do Belgii? Mnie przezwał jeszcze od gnoi. Sam jest jej gnojem. Tak po pierwsze. A po drugie, kiedy pojadę do Belgii? Ty już znasz na to pytanie chyba odpowiedź, ale odpowiem jeszcze raz. To będzie za rok. Ok? To będzie za rok. Mam takie, mam taką nadzieję i tak na pewno będzie, ponieważ no yy, tak, tak będzie. Za rok. Zgadzę. Bartos. Kiedy zaczęłaś przygodę z YouTube'em?
Przygodę z YouTube'em zaczęłam, tak jak powiedziałam wcześniej, że dostałam tego permanentnego bana na Twitchu, chociaż już go odzyskałam, no ale nieważne. Więc y, to było, to było w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj się Wam gdzieś wyświetli screen, kiedy założyłam kanał, y, a pierwszy film pamiętam, że to był na pewno grudzień. Także wtedy, wtedy zaczęłam swoją przygodę z YouTube'em. Dawid zadał bardzo fajne pytanie. Gdybym dostała propozycję, by walczyć na jakiejś gali, to czy bym zawalczyła? Jak tak, to z kim? Na pewno takiej propozycji w najbliższych czasach na pewno nie dostanę, ale jakbym miała dostać już, to tak, myślę, że bym zgodziła się, ponieważ no tak jak mówiłam też wcześniej, lubię sport, walki też są spoko, ponieważ jak tata przyjedzie, to głównie na telewizorze to są tylko M M A i boks i nie wiadomo co tam jeszcze, no czyli po prostu się leją, wiecie, po buziach, tak ładnie powiedziałam. Także no, tak, zawalczyłabym. Yy, a jak tak, to z kim, to to już, to, to już nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, bo nie wiem, kto tam by się znalazł, to bym zawalczyła. Grzegorz, jakie autko lubisz? Yy, lubię autko marki Mercedes i moim marzeniem jest, żeby mieć takie autko, wiecie, Mercedesik taki fajny, zgrabny, mały. Dla mnie <laughs> Mercedes klasy A, taki oto tutaj macie na zdjęciu. To jest moje marzenie, takiego Mercedesika mieć, ale to wiecie, to, to <laughs> Jezu. I czego będę mieć, to, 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 to się okaże, jak wygram w totolotka. Także trzeba grać. No i lecimy z następnym pytaniem. Arti zadał pytanie, kiedy kolejny przedłużany stream? Nie wiem kiedy, ale na pewno nie w najbliższym czasie. Muszę odpocząć. Dzięki. Igor, ile grasz w C S G O i ile masz lat? W C S A gram od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Yy, to był chyba październik czy wrzesień, coś w tej okolicy na pewno. Yy, a ile mam lat? Słyszałam coś takiego, że dziewczyn nie pyta się o wiek. Czy tam kobiet, czy tam dziewczyn. W sumie jedno i to samo, nie? Yy, można powiedzieć tak trochę. No, ale no, nie pyta się o wiek, no ale odpowiem. Yy, dokładnie jedenastego lipca skończę dwadzieścia jeden lat.
I moi drodzy, już ostatnie pytanie na ten odcinek. Zadał go e, w wiadomości prywatnej w sumie, tylko wiecie, na odcinek, w wiadomości prywatnej, ale to jest pytanie na odcinek. Dostałam go od Tomasza, czyli od Ninja. Jak zmienił się Twój styl życia, od kiedy streamujesz? Um, tak, jak to powiem, to jak to usłyszy moja mama, czy tam rodzeństwo, czy tam, nie wiem, chłopak, czy nie wiem, znajomi, to oni sobie pomyślą, że co? Ona tak robi? W ogóle, pewnie tak sobie pomyślą. Bo w sumie im nigdy nie mówiłam i, i nie wiem, czy to tak wygląda, że ja tak robię, ale naprawdę tak robię, że po prostu układam sobie dzień. Naprawdę, układam sobie dzień i na przykład nieraz mam tak, że przed spaniem e, położę się i w telefonie sobie zapisuję, o której godzinie wstaję, później o której godzinie przychodzę na przykład z pracy, to wtedy sobie układam po prostu plan, o której godzinie nagrywam, o której godzinie chcę zakończyć live'a, o której godzinie chcę to zrobić, o której godzinie to i to i to. E, naprawdę, zaczęłam tak sobie układać. Mm, no, zaczęłam tak w ogóle no, planować dni. E, no, dzień za dniem, można powiedzieć. I no, czasem to się oczywiście udaje, czasem oczywiście nie, wiadomo jak to jest. Mogę Wam szczerze powiedzieć, że mam wrażenie, że odkąd zaczęłam streamować, to mniej czasu spędzam z rodzinką niż wcześniej. Takie mam wrażenie, ale no w sumie to, to nie wiem, musieliby oni mi to powiedzieć. No i jeszcze wchodzi w to praca oczywiście. No to wiadomo, jak wchodzi praca, to wiadomo, że mam mniej czasu. No bo wiecie, jak to jest. Streamy to no one nie trwają godzinę, tylko czasem dwie, ponad dwie, trzy, a jak są przedłużane streamy, to już w ogóle. Staramy się, wiecie, wtedy jak najdłużej siedzieć. Mm. Chociaż no wiadomo, no próbuję to jakoś ułożyć tak, żeby ogarnąć czas z, właśnie z siedzeniem z rodzinką i czas z wami i czas z, również z chłopakiem, ponieważ to też wchodzi w to. Nieraz to właśnie tak poukładać to jest trudno, no ale no, jakoś daję radę. Nieraz wiadomo, przez to mamy jakieś tam sprzeczki z kimś, ale to nieważne, zawsze muszą być. Także mogę w tym odcinku nawet przeprosić tych, którzy myślą, że po prostu, nie wiem, po prostu którzy myślą, że mniej z nimi czasu spędzam i są z tego powodu niezadowoleni, no ale no, jakoś to trzeba ogarnąć. No, także mamo, tato, siostro, bracie, siostro, szwagrze i w ogóle to tam jeszcze tam jest. Jak coś to, no sorki, nie? Ale no staram się, Być dobrym człowiekiem dla wszystkich, no ale czasem bywa i tak, nie? Czasem trzeba spędzić tu czas, tu czas i tu czas i no, no i trzeba tak ogarniać, nie? No, także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli się oczywiście spodobał, to zapraszam do subskrypcji kanału oraz do dania łapki w górę oraz zadawania pytań do następnego odcinka w komentarzach. Zapraszam również na Instagrama. Na Instagramie również też są czasem, wiecie, Instastory, zadaj pytanie do Q and A, więc też tam możecie zadawać te pytanka. I zapraszam na Discorda. No i to chyba wszystko. Także dziękuję jeszcze raz i do zobaczonka na streamkach, w następnych odcinkach, na Instagramie. Trzymajcie się, pa pa!